Pierwsza bramka po prostu nas jakby, można powiedzieć szczerze, zdemolowała. Ja nie pokazaliśmy do końca pierwszej połówki. Ja miałem sytuację, która po prostu powinna nas wprowadzić do przerwy z remisem, tak, a po prostu zawaliłem, szczerze trzeba to powiedzieć i szybka druga bramka w drugiej połowie, tak naprawdę te losy meczu po prostu przeszły na stronę Zagłębia. No tak jak powiedziałeś, że po prostu ostatnio dopiero 20 minut coś próbowaliśmy zrobić, ale było za mało na chociażby remis.
To jest kwestia tego, że ciężko jednak się gra w ataku pozycyjnym, kiedy zespół widać, że czeka na możliwość kontry.
No tak, dokładnie, bo myślę, że po prostu lepiej wyglądamy w kontrataku, a ta bramka spowodowała to, że musieliśmy grać w ataku pozycyjnym, tak powiedziałeś, także chyba nic dodać, nic ująć.
No, kolejny mecz wyjazdowy, kolejny niestety bez punktów. Jakieś to fatum jest ciągle, co by nie mówić.
No jest, cały czas po prostu ciążą nad nami te wyjazdy i nie wiem po prostu, co jest tego przyczyną. Wyjechaliśmy 2 dni wcześniej, żeby po prostu się lepiej przygotować na ten mecz, ale w dalszym ciągu po prostu nie wyglądało to tak, jak powinno.
Mecz był toczony no, pod dyktando walki, więc wygrała drużyna, która była no prosta, skuteczniejsza, więc i my stwarzaliśmy sytuację i Zagłębie jeszcze miało kilka, także cóż, no ciężko nam będzie wracać teraz do Białegostoku, ale na pewno nie możemy teraz popaść ze skrajności w skrajność, czyli po tych dwóch zwycięstwach, które odnieśliśmy ostatnio, żeby teraz dopadła nas jakaś załamka. W cudzysłowie czas na rehabilitację będzie już w sobotę, bo przyjeżdża na pewno bardzo, bardzo dobry rywal do Białegostoku, jakim jest Wisła Kraków, cały czas aktualny mistrz Polski, więc będziemy chcieli na pewno zagrać tam dobre spotkanie i dobrze, że ten tydzień teraz jest, można powiedzieć, taki krótki, bo nie będzie czasu na rozpamiętywanie tego meczu.
A pomimo porażki jest pan zadowolony ze swojego występu, bo wybronił pan kilka ciekawych piłek, ciekawych sytuacji, które miało Zagłębie.
Nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony ze swego występu, bo jesteśmy rozliczani jako drużyna, jako Jagiellonia, gramy pod jednym herbem dla jednego miasta i dla jednego klubu, więc dzisiaj ponieśliśmy porażkę, nie wracamy z żadnym punktem do Białegostoku, więc trzeba rozliczyć przede wszystkim nas jako drużynę. Na pewno gdyby wynik był odwrotny, można by było wtedy poszukać bohaterów tego spotkania.
Dziękuję bardzo.
Była szansa przy interwencji jakiejś lepszej przy którejś z bramek? Co pan sobie zarzuci po tym meczu, czy raczej trudne piłki?
Ciężko powiedzieć, no bo to jest na gorąco sytuacja, także no nie wiem, jak to wyglądało. Na boisku dzieje się wszystko 3 razy szybciej, nie mamy przede wszystkim powtórek, więc nie wiem, jak to wyglądało.
No ale skoro piłka wpadła, to gdzieś trzeba będzie poszukać tego, jak można było się lepiej zachować i zapobiec tej bramce.
Mhm. Jagiellonia raczej nie musi się martwić już o utrzymanie, ale też raczej o europejskie puchary będzie bardzo trudno. O co walczyć w takim razie?
A nie wiem, czy to taki spokój mamy, jak pan powiedział. Gramy w każdym meczu o zwycięstwo i o to, żeby napawać optymizmem na kolejne spotkanie i na kolejny sezon, który ten się kończy i będzie następny, więc chcemy tutaj walczyć w każdym meczu o zwycięstwo. I cóż, i patrzeć przed siebie.
Tomek, wydawało się, że strzelona pierwsza bramka Jagiellonii da ci dużo radość, a jednak ta 90. minuta przyszła i nie wystąpisz w następnym meczu.
Tak, to prawda, no, strzelona bramka, cieszę się, ale większej radości nie ma, ponieważ mecz przegraliśmy, nieważne kto strzela bramki. No cóż, a co do żółtej kartki, to myślę, że była niesłuszna, ponieważ pierwszy mój faul w meczu, do tego 90. minuta i myślę, że trafiłem w piłkę, tak jak Woźniak i no cóż, no szkoda, że nie zagram w tym meczu, ale myślę, że ta bramka była myślę, że ta kartka była niesłuszna.
A jak z pozycji obrońcy oceniłbyś to spotkanie? Jak to wychodziło na was?
Myślę, że w spotkanie weszliśmy za dobrze, no nie wiem, co się działo. W pierwszej sytuacji, gdzie Zagłębie strzelił bramkę, nie wiem, czy nie było spalonego, gdy Szernas przedłużył piłkę, ale też nie za dobre ustawienie z naszej strony. No cóż, druga bramka to dobre uderzenie Pawłowskiego, no i 2-0 i na wyjeździe, więc musieliśmy gonić ten wynik, ale strzeliliśmy kontaktową bramkę, było blisko remisu, ale niestety przegraliśmy, no i trzeba w sobotę zebrać się i wywalczyć u siebie 3 punkty.